Witam was w kolejnym odcineczku, z tej strony Papryk i zapraszam do oglądania.
Aha, umarłem?
Ja też.
<laughs> Ja nie wiem, ta se tam lutuje, my się wypieprzamy.
Ale was jedzą.
Dobrze nam idzie, dobrze nam idzie.
Ile ten łysy ma H P? Ja pieprzę.
No, chyba dużo.
Hmm.
<laughs>
Ile ja mam tego jopi.
Czego?
Tłuszcz zwierzęcy mam jakiś bruk. Bo to trzeba rozwalać te te. O shit, żartowałam. No czemu mnie zostawiliście?
Nie zostawiłem cię, tylko się wyjebałem.
Że zdechliśmy obydwoje.
Dajcie mi lutować, bo ja tu dobre rzeczy mam.
No dobra.
W końcu, Jezus Maria.
Staram się. A jeszcze tylko ten, co nachara się do mordy. A posiłkę go będę napierd, a może nie, nie rozmnoży się. <laughs>
Paczkę by się zmachałem, kolego.
Dobra, i tak mam loa, kur... A już mam głęboko ranę szarpaną, no shit.
Easy.
Umrę. <laughs>
<laughs>
Kłamałem. O, znalazłem mosiężny kaloryfer. Zajebiście, zawsze o tym marzyłem.
Tę broń można w nieskończoność naprawiać?
Chyba tak.
Jak wam poszło?
Ja umarliśmy z cztery razy.
No, ogólnie to mam najwięcej zgonów chyba.
Dostałem achievement Krzysztof Kolumb. Okej.
Rozwalam wam drzwi ko i kolejne zombiaki będą.
<laughs>
Tyle Paula. O, generator jakiś tu jest.
Aha! Ha!
Ohohoho. Idą.
Nie gadaj, że kolejny łysy. Proszę nie kolejny łysy, on już on jest, to jest tragedia. O!
No, takie zwykłe to.
To ci...
Hmm.
Ła! <gasps> Umrę.
Zrąbałeś Paula w to.
Tak.
Ja pieprzę.
Mam siedem H P.
Szpadel, kurwa, znalazłem. Mhm.
Sorry, ale muszę nacisnąć.
Jeszcze?
Tam jakiś przycisk.
A co to jest? Za przycisk?
A tu otwiera. Tutaj o. Naciśnij jeszcze raz.
<laughs> A, fajny.
A po co ty niszczysz? Siema.
O kurwa.
O pieprzę.
<laughs> Zamykaj tą kur...
Ohohoho.
A pojedynczo, bo zapraszam panów. Hmm. A tam ma trzy tysiące H P, to trochę im to zajmie, zanim to wyważą.
Te drugie drzwi?
O kurwa.
Ścianę wyrąbali?
Wyszli ścianą. <laughs>
Jo pieprzę.
Um,
O, chyba dziewiąta śmierć się szykuje. O, umrę. Umarłem. <laughs>
Czemu nie mam teraz granatu żadnego?
ogólnie jest mołotow.
No.
Hej, jak się robi mołotowa?
Tam jest alkoholu.
Kawałek tkaniny, kanister benzyny i ropy.
I czemu ja to nie pomyślałem? Żeby ich pochodnią bić.
Ej, w sumie?
A co to zadziała?
No, tylko zaraz umrę.
Palą się, więc chyba działa.
Nie, nie wszyscy się palą. Jak?
Mam jeden H P.
Palą się, kłamiesz. Nie podpaliłem jeszcze ani jednego.
Jak nie? Ja podpaliłem chyba
<laughs> Aha.
Dobra, zabij mnie. Dziękuję.
się nie podpalił.
Mm, oblałam się.
To chyba ci w hazmatach się nie palą.
Jezus Maria, co jest? Jakiś Mike Tysonem się bije? Ty ci cały czas jakiś w głowę bije jakoś, że nie mogę biegać.
Idę im zajebać od tyłu. Połamał mi rękę ktoś w ogóle.
Coś.
I też coś połamali.
Mój plecak.
A kurwa, zaraz dziesiąta śmierć w ogóle się szykuje, więc... Ja już nawet na to zdrowie nie uważam w sumie. <laughs> Się wyjebałem tyle razy. Masz stłuczenie, mam wszystko, kurwa. Umrę w pizdu. Chyba chłopaki z misji wrócili, kurwa, idą bramą. Olipka. Ja chyba się tak często wypierdalam, bo ja mam za, za krótki ten nożyk, nie?
Ta włócznia jest dobra, ona ma mega duży zasięg. Dobra, wszyscy chyba. Ja na ciebie poczekam, Papryk. Bo będę chronił tego plecaka.
Dobra. Chyba dawno się nie widzieliśmy. <laughs>
Dobra, czy teraz możemy w spokoju tam iść?
Nie, pewnie nie. <laughs> W życiu otworzymy kolejne drzwi, a tam kolejna ta.
Ja już coś słyszę.
No. Obudziłem wszystkie zombiaki w okolicy.
Zdarza się.
Ła, kurwa! Mam wstrząs. <laughs> A nie pierwszy, nie ostatni. Oła. A ja pana, ja nie podpalam tych zombie. Ja jakby... O, teraz podpaliłem. A kurwa, teraz ty spłoniesz. <laughs> Pobrzywa pochodnia trzy. Aż zgasł. O kurwa. Inspektor Gadżet.
I zarąbał! Jezus!
Ej, pochodnie upuściłem aż. Chyba plecy nam robią. <laughs> I to, to nie żartuję w tym momencie.
No i super, złamał suszenie, złamanie.
<laughs> Ja też już mam wszystko. Ja mam nawet wstrząs.
O, żyje. Ja tylko ręka odpadła, to nie żyje.
<laughs> Bo przeszłem po nim.
Ja zaraz te schody rozwalę.
<laughs> No chyba się nie da. Nie mają to pięć tysięcy H P, tak szybko ich nie rozwalisz.
Au. O, mam jakieś coś jak krwawie. I nie mam bandaża. No to żegnam.
<laughs> Adios. Miło było.
O nie!
No.
O kurwa, co ty żeś wypuścił?
No umarłem sobie.
Boże święty.
<laughs>
Bez tych twoich to nie...
Że z tych twoich itemów to nie odzyskamy przez następne piętnaście minut. <laughs>
Ja, ja tylko spokojnie.
No kurwa, zobaczymy.
<laughs>
<laughs> Impreza się przyniosła na schody. O, jeszcze mi plecy kurwa żołnierz robi. Weź spierdalaj. O, coś wyprowadziłem imprezę na dwór. A już nawet nie patrzę, ile ja się razy już wyjebałem. Ja będę rekordzistą normalnie. O, kłopot wystąpił.
O, o.
Oj, chyba jestem przeciążona. Bo ja nam lutuję tu ładnie. Dobra.
No fajnie.
Tylko się zgubiłam i nie wiem, gdzie jest ten.
My się staramy ten oczyścić to, ale nie jest to takie łatwe, nie?
Trochę się zgubiłam i nie wiem, gdzie jest kościół.
Tak mi
Jak mnie znajdziesz, to ci powiem.
<clears throat>
<laughs> Umarł? Umarł. Ten jeszcze nie umarł. Już umarł. Gdzie ty jesteś? A co ty lutujesz? A bo ty miasto lutujesz.
Mhm. Mam tabletki jakieś.
A to chyba jesteś obok kościoła.
Mam do mołotowów rzeczy.
Dobra, trzeba skończyć to. Oczyszczać, jak już żeśmy się tu wjebali przecież.
Co ja potrzebuję, żeby naprawić tą ten włócznię? Gdzie to piszę?
No wyświetla się w prawym dolnym rogu. Takie małe jest.
Poczekaj, ja pójdę znaleźć. Bo ja bez tej włóczni to dużo nie zdziałam tam.
A co ty potrzebujesz?
Kamienia.
A, kamienia nie mam. Ba, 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 ba.
No już widzę kamienia.
To ja idę wypuścić kolejny paździerz. A ja słyszałem chyba gdzieś tego trującego.
A pierwsze.
Bo mi coś przez schody, przez schody wyskoczyło, to może by tak być, że on tam gdzieś jeszcze ten jakiś.
Już naprawiłem nieco trzeba. Maczugę naprawiłem.
<laughs> No i to będzie miał potężny maczugę w twojej okolicy. No niestety nie zostałem wyposażony w maczugę.
Dobra, ile jeszcze tych tu będzie? To jest tragedia.
No. Tu spokój jest aktualnie, idę na, idę górne wypuścić. Halo, wstajemy, nie śpimy. Halo. <laughs> Halo.
Dziwne.
Nikt się nie chce obudzić. O, chyba, chyba tak obudziłem.
Już się budzi.
O, siema.
Już si- O, o!
O kurwa, jeszcze ptak. Wypierdalaj tym ptakiem.
Ja, nie, tylko nie ptak.
O, od tyłu mnie wziął! Od tyłu mnie wziął! <laughs> Ej, kurwa, skąd oni się biorą? A, bo oni się tutaj obudzili. No powiem tak, umrę. <laughs> A ty tutaj skąd się tu wziąłeś? What the fuck? A, obudziłem tylko dwa piętra, nie?
Ej, to nie fair, bo oni cheatują, oni biegają. Nie powinni móc biegać. Skaczę!
<laughs>
O! Ty nie złamałem nogi. Dziwne.
No też skaczą.
Dobra, ten ptak jest... Co to jest?
Nie wiem. E, próbuję. Ja połamał mi nogę.
No i jeszcze mnie zaraził. Idę. <laughs> O kurde, czekaj, bo to komitet powitalny. A ty gdzie się cofasz? Andrzej. O kurwa, o dwóch Andrzej, ała. Ja mam staminy, ja ja pinkole. Ała. Ała, nie no, Boże. Ile ja już razu wyjebałem się? Ale tylko dwanaście. A tylko trzy, nie? No tak, bo masz trzy, trzy, ja mam dwanaście. <laughs> Ja lubię po prostu umierać. No ja super umiejętność to jest wypierdolenie się.
<laughs> Fajna.
Nie? O kurwa i...
Ja pieprzę, no.
I weź się kurwa suni! <laughs> Ała!
Nie zajebie.
Jeszcze osłabiony jestem, fajnie.
Kurwa, oni skaczą. Ała, ej, bo wszystkie efekty mi kurwa nałożył. <laughs> Ma wszystkie możliwe efekty i chuj, nie? Dobra, skaczę. <laughs> Popełnię seppuku.
Czemu ich tu tyle jest? Bo jest
Też się te, też,
A nie pytaj też.
noc.
też mam takie ten, też mam takie przemyślenie, nie? Jakby.
Oj, chyba umrę.
<laughs> Ja też już mam wszystkie efekty kurwa świata, więc.
Jakiś wstrząs mózgu mam. <laughs> No i no świetnie.
<laughs> Ja między innymi też. <laughs> Oła. Aż mi się czarno zrobiło. Czarno to widzę.
To muszę znowu tą włócznię naprawić. Nie wiem, my dzień, cały dzień spędzimy na czyszczeniu tej bazy.
Mhm. I ogólnie tutaj chyba nic nie ma.
O, git. Właśnie.
Ja ogólnie muszę iść się dać zabić, bo mam dziewięć H P.
A bo to jest metal, to można to zawsze na metal przy ten. A tu jest popsuta winda.
Patrzysz?
<laughs> Dobra. <laughs> Przekonał.
Ja na tą... O, ja na tą drabinę nie trafię. To chcę tam złaź. Ja idę schodami.
No, zabij mnie.
Czekaj, co jest?
Dziękuję.
No, wstrząs, osłabiony pancerz. Świetnie. A tu co jest tutaj?
Gdzie ja jestem?
Oj.
O! Hmm. Chyba mam kłopoty. Nie wiem, gdzie jestem.
O Jezu, ale mi szklanki spadają tutaj. Ojeju.
O kurwa.
O.
<laughs> No to dobra, to nie żyję. <laughs> Jak się wjebałem. Nie wiem, gdzie to jest.
O, pałę znalazłem.
Ale powiem ci, no że chyba, że chyba swoich itemów to nie odzyskam, nie? Nawet nie wiem, jak się stamtąd wychodzi. Jakby, no kurwa, to była piwnica chyba.
Do piwni poszedłeś?
A wiesz, co tam się dzieje w tej piwnicy? Kurwa, matko jedy.
Ja tam idę zobaczyć. Właśnie idę zobaczyć.
<laughs> Ja się kurwa gdzieś zgubiłem z wrażenia.
Ciemno tu jak w dupie.
No, między innymi.
O, fuck.
<laughs>
Jezu, aż mi grę laguje.
No mi też.
Ile ich tam jest, że mi tak laguje grę?
Nie wiem, w chuj, powiem ci, obudziłem całe piętro.
Ty poczekaj, na tą wybiegnę, bo zaraz wybuchnie play.
Chuj wielki, trzy bąbelki.
Dobra, dobra jest.
Co? Naprawdę kurwa kość mam złamaną? Urodziłem się kurwa z połamaną nogą. Czasem pobiegałem.
Au.
O, chyba ci się umarło.
<laughs>
<laughs> Jest coś najgorsze?
No.
Że ja nie odzyskam chyba tych itemów tak szybko.
<laughs>
Wszystko tam wyszło na powierzchnię, czy to jest ten część tego?
Ja się jakoś tam uzyskał.
No twoje leżą na środku ulicy. Moje leżą na środku piwnicy. <laughs> Nawet pięścią ich napierdalał.
Oj, oj.
Nie mam już nic do stracenia. Farming tego, farming deadów normalnie robię teraz, tak zwany. Mówię, będziesz konkurencją normalnie do moich deadów. <laughs> O lipka. O chuj, tu się coś jeszcze chyba narespiło.
Nie wiem, czy da radę wyczyścić to.
No nie wiem, czy to ma sens, ale... Na moich...
To zajmie naprawdę pół dzisiejszego dnia.
Mo ja bym chciał odzyskać swoje itemy. <laughs> Idę zobaczyć, co się w piwnicy dzieje chyba.
No kole... A nie, dobra, zapomniałem, że nie zabiłem tamtego, już myślałem, że to jest kolejny. Teraz tak.
No weź się idź spać, Boże, no nie, no zabije mnie zwykły zombie.
Ja pójdę z tobą, spróbuję ci pomóc. Że moi tam też zginą.
Znaczy no tam chociaż do tej piwnicy, jak się do piwnicy dostaniemy, to chyba pół biedy. Znaczy to, to one nie zginą, <laughs> tylko będą y, zapożyczone na coś nieokreślony przez zombie. Czy coś w tym stylu.
Z tego to, że mi strasznie klatki spadają tutaj.
Bo jeśli ich jest na dole.
Czy tu gówno widać?
Ała kurwa, boli. Ja bym chciał amunicję. A czy mógłbyś tego w sumie nie niszczyć? Kurwa, weź ją.
Szczyć?
Mógłbyś tego nie niszczyć, bo otworzymy te drzwi, to zaraz one wejdą i się, się pokują.
Dobra.
Ten co obudził całe piętro.
Ja pierdzielę.
A moje...
Bierz ten plecak.
No, mój plecak jest chyba piętro wyżej. O, rzecz jasny chuj, no i dobra, żyje. <laughs> Co mnie widzie, razem z psem. Ten plecak jest piętro wyżej jak coś. <laughs>
Dobrze wiedzieć. Żebyśmy niepotrzebnie obudzili tamtych.
No cóż. <laughs> Powiem ci, że jakbym miał się czym bić, to by było prościej niby, ale...
Mogę ci maszugę dać.
No, to by się mogło przydać, no. Ale się użyć jakiejś kurwa broni, bo teraz to ja nie mam nic.
Tu.
A ty jak Juniorca radzisz? Halo, halo? Co tam, jak tam?
Jakoś. Ile ty masz H P, szmato?
<laughs> To jest nasze <laughs> fundamentalne pytanie.
<laughs>
O! A ile punktów umiejętności?
I kundel.
O kurwa, to kundel mnie zezre. No, kundel mnie om nom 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 mnie zrobi. Może ja je wyprowadzę z tego? Może nie wrócą? Żeśmy się wjebali tam, a tam nic specjalnego w sumie nie ma. O ja, wszystkie się wróciły. No nie za dobrze. Albo do ciebie przybiegły.
No.
No dobiorę tą pałę i to ci pomóc. <laughs> Kurwa, jeszcze ty? Nie, no nie wytrzymam zaraz. Pojebie mnie. Jak tam ci idzie?
No dobrze. Dobra, źle.
Nie, no to już jest chyba kurwa koniec, nie? <laughs> Ojeju.
Masakra.
O, czterdzieści kolejnych do mnie idzie. No tak.
<laughs> Że jak tam poniżej nic nie będzie ciekawego, to uch.
Pewno się wszystkie wracają powoli.
Niech się wracają, tam pal licho. Nie wiem, jak tu unikać tych ciosów, szczerze mówiąc. A, umrę w pizdu znowu. Kurwa. Ja wiem, u mnie jest ta jeszcze gromada, co mnie właśnie wpierdoliła. Mnie kurwa jebali na ulicy. Za smakiem. Ale no już chyba bliżej niż dalej.
Jest już mam dziesiąty level.
Ja też. Jak wam się to udaje? Staram się dodżować. Robić jakieś dziwne kurwa rzeczy i nic. Co to, co to za komitet powitalny mi tu przyszedł nagle? Piznął mnie. Powiem ci.
Popatrzyłem na tej piwni, chciałem drzwi wyważyć.
No i co? Oni wyważyli ciebie.
Pięćdziesiąty typ się znalazł z dupy.
No jaki level będziemy mieć za to?
Ale to jest żart? Zrespiłem się już w trzech koni.
<laughs> Kurde, jak blisko się zrespiłeś w ogóle. Nie wiem, te ciężkie ataki chyba nie mają sensu.
Właśnie też się tak wydaje. Bo dużo chyba staminy yy, zajmują. I za mało damage'a robią.
Mm.
Ale że moje zwłoki? Ty umarł. Zabił się. Zabił mnie i się zabił. Super.
Popsa poku. Możesz mnie napidalać. No Boże! No fucking way. Oh, część leży. Niemożliwe, nie? Jakby... Wow.
Zajęło nam to tylko po pięćdziesiąt śmierci.
Ja mam już dwadzieścia jeden.
<laughs> Ja w sumie nie wiem, z sześć, siedem.
No. Dokładnie sześć masz, jak patrzyłem.
Uj, oj, au.
<laughs> Co zapolka- zaparkował w kolcu.
<laughs> No bo nie popychaj. No, i no umarł.
<laughs> Umrzesz. <laughs>
<laughs> Ja mnie popchnął.
Śmiertelny kolec w twojej okolicy. Akurat ja to rozwalę. Jak ty się odrodzisz. <laughs> O kurwa. To ma się obudzić, to już nie żyje.
Ała? To się no zaraz, zaraz umrę.
<laughs> Pół H P w pizdu.
Nie, no proszę. Koniec, no nie, no.
O, oni wszyscy wstają. <laughs>
No, no chyba nie.
Niech tutaj do tych kolcy niech przyjdą, to niech te rozwalą o siebie się. O, tylko chyba całe piętro wstało. <laughs> O kur... A nie, tam to miałem postawić.
Mm. O.
No.
Ty, dobre.
No. No powiem ci, tak jeden umarł.
O Jezu.
<laughs> Jeden może zdechnął, no. Jeden, jeden. Jeden może fiknął. Przyszło trzynastu.
Ej, dobra, to jest żart. Tu chyba z trzydziestu tu jest.
<laughs> No troszeczkę.
O, nie mam wstrząs. <laughs> Mam całą tablicę Mendelejewa.
Żalnie mi gra laguje przez to, ile tu jest.
Mam dwa. O, umieram, umrę. Kurde, dostałem krwotoku. <laughs>
Czemu te sukinsyny biegają? Co jest za bullshit?
Bo nie wiem, się czasami włącza jakieś turbo w dupie. No powiem tak, chociaż Paulina się dobrze bawi.
Może być. No czekam.
Nie no, ja się, jasne, żartuję, to jest całkiem śmiesznie. Te zombiaki, kurwa, tworzą piramidę. <laughs>
<laughs>
Chodzą w sposobie pomocy.
I to my nie mamy żadnego granatu ani nic, nie?
No, ja mogę puścić bąka ewentualnie. <laughs> Tak samo toksyczne. Nie wiem. Całą stołówkę żeśmy obudzili, kurwa, wszyscy głodni. Ała! No i krwotoku dostałem, kurwa! Nie, tylko nie krwotok. I to na dwadzieścia sekund, i jasny chuj.
<laughs>
<laughs> No bo mi ten, no, krwotok mnie dojechał. Fucking krwotok. Dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia i bye bye.